Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Ellirth i witam ponownie w historii pojazdów. Może tak nazwę tą serię? Historia czołgów. A niech będzie, witam ponownie w historii czołgów. Jesteśmy teraz, właściwie jesteśmy, gościmy dzisiaj na naszym małym poligonie czołg T-50. Oczywiście produkcji radzieckiej. I co mi wiadomo na temat tego pojazdu? Ano wiadomo mi to, że jest to czołg lekki produkcji radzieckiej z okresu II wojny światowej. To już coś, prawda? A na poważnie. W 1939 roku rozpoczęto pracę nad czołgiem oznaczonym początkowo SP, a później obiekt 126. Konstrukcyjnie pojazd ten nawiązywał do czołgu T-34, co można zaobserwować, tak delikatnie te pochylone płyty i tak dalej. Chociaż, tak jak mówię, miał to być czołg lekki, a wiadomo, T-34 to czołg średni. I miał to być, tak jak T-70, następca czołgu T-26, a podczas wojny z Finlandią T-26 były dziesiątkowane i była to już konstrukcja mocno, mocno przestarzała. I właśnie głównie straty poniesione przez pojazdy T-26 były przyczyną rozpoczęcia prac nad T-50. I pierwsze prototypy tego pojazdu, tego właśnie T-50, zbudowano w 1944 roku. I po wstępnych badaniach prototyp przekazano do Leningradu, do fabryki numer 174, która miała rozpocząć seryjną produkcję T-50. W następstwie zmian, które oczywiście musiały się pojawić w tych prototypach i w tych pojazdach, powstał projekt o nazwie obiekt 127 lub T-127 i został on skierowany do produkcji. Od pierwszego prototypu, od obiektu 126 różnił się m.in. mniejszą masą. To oczywiście na tą mniejszą masę wpłynęło zmniejszenie pancerza z 45 do 37 mm. Dla nowego obiektu, dla nowego pojazdu opracowano silnik dieslowski W4 o mocy 300 koni mechanicznych.
I po przeprowadzeniu badań tych dwóch prototypów, które zostały zbudowane w styczniu 1941 roku, mówię, zaznaczę ten styczeń, to i było jeszcze przed rozpoczęciem operacji Barbarossa. Niedługo, niedługo, kilka miesięcy przed rozpoczęciem operacji Barbarossa. Czołg T-50, czyli ten, który tu obecnie widzimy, został przyjęty do uzbrojenia Armii Czerwonej. I został on przyjęty w kwietniu 1941 roku, czyli na praktycznie 3 miesiące przed rozpoczęciem operacji Barbarossa. I ta leningradzka fabryka numer 174 zdążyła wyprodukować tylko 50 sztuk T-50. Tak śmiesznie troszkę, bo T-50 i tylko 50 sztuk zdążyli wyprodukować. Następnie te zakłady ze względu na oblężenie, na rozpoczęcie, znaczy na niedługo przed rozpoczęciem oblężenia Leningradu te zakłady zostały ewakuowane do Niżnego Tagiłu i Omska. Natomiast później po wznowieniu produkcji zakłady w Omsku wyprodukowały tylko 15 pojazdów tego typu, a potem przestawiono linię produkcyjną na czołgi T-34. Także ogółem wraz z prototypami zbudowano 65 wozów tego typu. Bardzo niewiele pojazdów, to trzeba przyznać, bardzo, bardzo mała ilość pojazdów tych wybudowano. Produkcja trwała zaledwie rok, bo od 41 roku do 42 roku, także no bardzo, bardzo króciutko. W rok wybudowano 65 egzemplarzy, także tutaj no cudów nie ma jakiejś wielkiej, wielkiej ilości tych pojazdów. Także jak wiadomo, no cóż, no nie mogli wyprodukować więcej, wiadomo, czas wojenny, a Rosjanie nastawili się tylko głównie na produkcję pojazdów T-34, średnich pojazdów T-34, więc nie było potrzeby produkcji tak jak to Niemcy robili miliarda różnych konstrukcji, tylko mieli jedną sprawdzoną konstrukcję, którą po prostu modernizowali, także T-50 no, odszedł do lamusa, tak, nie był potrzebny. Mieli sprawdzone konstrukcje, więc nimi się zajmowali i rozwijali się nie w pojazdy lekkie, tylko w pojazdy ciężkie. Jak wyglądała służba czołgów T-50? Ano, zostały użyte przez Brygadę Pancerną walczącą na Przesmyku Karelskim i jeden z pojazdów, jeden z tych T-50, z tych 65 sztuk, został zdobyty przez armię fińską i można go oglądać.
Można go oglądać w muzeum, bodajże jakimś tam fińskim. Jak ktoś jest zainteresowany, na pewno sobie go znajdzie. Natomiast jak wyglądało to dalej? Ano dalej te wozy walczyły w 1941 roku na Ukrainie, czyli podczas operacji Barbarossa na pasie natarcia czwartej Dywizji Pancernej Wehrmachtu. I co było następstwem tak małej ilości wyprodukowanych pojazdów? Ano następstwem było tego, że było ich tak mało i tak rzadko to auto było, auto mówię, Boże, ten czołg był spotykany, że Niemcy nawet go nie umieścili w instrukcjach rozpoznawczych. Nawet nie zrobili miejsca dla tego małego, biednego czołgu, żeby chociaż był rozpoznawany. Było ich po prostu tak malutko, że nie opłacało się nawet marnować na niego kartki. Dobrze, jak wyglądały dane techniczne? Ano dane techniczne wyglądają tak, że załogę stanowiły 4 osoby, to kierowca, dowódca ładowniczy i radiotelegrafista. <laughs> Co znowu było takie ciekawe, to to, że dowódca robił również za celowniczego. No, miał już tylko dwa zadania. Celował, strzelał, znaczy trzy, no, dowodził, celował, strzelał, natomiast to już na pewno było mu <laughs> łatwiej. Jak wyglądał silnik? No, silnik wysokoprężny, sześciocylindrowy o mocy 300 koni mechanicznych przy 2000 obrotów na minutę. Pancerz spawany z płyt stalowych od 12 do 37 mm. Masa prawie 4 tony. Bojowa masa prawie 4 tony. Jak wyglądały jego osiągi? Ano prędkość 55 km na drodze, 42 km w terenie. 344 km na drodze, 280 km w terenie mógł pokonać. Także to jest całkiem, całkiem niezły dystans. Zobaczmy w takim razie, jak wygląda tutaj prędkość w tym naszym T-50. Grałem nim swojego czasu, wiem, że on jest troszkę, moim zdaniem jest troszkę OP, jeśli chodzi o grę. Przynajmniej na tych pierwszych tierach on troszeczkę chyba za bardzo wymiata. No powiem, że troszeczkę za bardzo się rozpędził, biorąc pod uwagę dane techniczne, które Wam przedstawiłem, to powinien w terenie osiągnąć 42 km na godzinę, na drodze 55, tymczasem on w terenie osiągał prawie 64, prawie 60, no 63 km na godzinę. Także tutaj widać, ten pojazd jest Troszkę niezbalansowany, przynajmniej jeśli chodzi o prawdę historyczną, tak, tutaj się nie kłóćmy, może ja się nie znam. Dane operacyjne to uzbrojenie jedna armata kalibru 45 mm, czyli ta puszka, tutaj jakby to Ruscy powiedzieli, to jest 45 mm i 2 KM Diaktiarowa 7,62. Nie wiem, gdzie tu są 2 KM, a nieważne. Nieważne. Dodatkowym wyposażeniem była radiostacja. To ta antenka na górze. Tak, te pojazdy już posiadały te 65 egzemplarzy, znaczy 65, odliczmy te kilka prototypów, to powiedzmy te 60 pojazdów posiadało radiostację, co już było bardzo dużym ułatwieniem, o czym Niemcy się już na początku wojny przekonali, że jest to bardzo, bardzo, bardzo ważne, żeby pojazdy miały ze sobą kontakt, żeby dowódcy pojazdów mogli się ze sobą kontaktować. Dobrze, to by było na tyle, jeśli chodzi o pojazd T-50. Więcej informacji na jego temat jakoś tam nie posiadam. Przynajmniej takich ciekawszych, które mógłbym Wam przedstawić. Pozostaje mi z Wami się pożegnać. Jeśli się spodobało, poproszę o tą łapkę w górę, to naprawdę zachęca do dalszej pracy, do dalszego kłapania dziobem przed monitorem i do mikrofonu. Jeśli się nie podobało, łapka w dół i również tutaj prosiłbym o komentarz, jeżeli coś się nie spodobało, czy coś mógłbym poprawić, żeby lepiej się mnie słuchało, to prosiłbym właśnie o jakiś odzew. A tymczasem żegnam się z Wami i trzymajcie się ciepło, ludziska. Na razie.